Cześć, witajcie. A dzisiaj spróbuję nagrać takiego vloga. Ja jeszcze nie wiem, jak to wyjdzie. Ostatnio nagrałem też vloga. Nie wiem, czy go wrzucę, czy go jeszcze nie wrzucę, bo jeszcze go nie wrzuciłem. <clears throat> Nagrywałem go telefonem. Wyszło to no bardzo, naprawdę bardzo słabo. Dlatego też wziąłem mikrofon z aparatu, przełożyłem do kasku. Mam nadzieję, że się to fajnie nagra. Właśnie nie wiem teraz, jak głośno mówić, to będzie taki próbny pewnie. Króciutki odcineczek nagram. I zobaczę, co z tego, co z tego wyjdzie i sobie za chwilę to sam zobaczę na aparacie. A jak wyjdzie fajnie, nie będzie za głośno, nie będzie za cicho, no to, no to będzie pierwszy motovlog taki bardziej prawilny. Yy, jak to wszystko jeszcze zrobiłem, ten mikrofon, <clears throat> to się na razie nie będę zatrzymywał. Będę zimno trochę. Yy, tu się na razie nie będę zatrzymywał z tego względu, ale się goście patrzy na mnie. Z tego względu, że, że nie. Dopiero co wyjechałem z domu, nawet motor się nie rozgrzał, także... <clears throat> Także no, jedę jakby coś na C P N-a zatankować, bo tutaj już mało po ostatnich próbach motovlogowych zostało mi całe nic z baku. Dałem, że zmarznę, bo widzę, że zimno jak cholera jest, a nie wziąłem sobie ani skóry, ani nic, tylko cienkie dresioki. <clears throat> No ale dobra, co do mikrofonu, jak go zrobiłem? No, bardzo prosty sposób, no, czy prosty. <laughs> Dla mnie powiedzmy, że w miarę prosty. Dla innych to może być czarna magia coś takiego zrobić. Yy, w razie wyciągnąłem po prostu mikrofon z aparatu, oryginalny, jaki tam był. Yy, dorobiłem mu dłuższy kabelutek. Yy, zrobiłem sobie przy aparacie wtyczkę, tak żeby sobie, wiecie, w razie czego aparat wyciągnąć, od, odpiąć od kasku i na spokojnie sobie móc yy, podpiąć yy, mikrofon, czy odpiąć mikrofon.
Żeby się z tym tak, wiecie, nie ciućkać, kurde, nie wyciągać za każdym razem mikrofonu. W ogóle będę musiał poszukać inny mikrofon, żeby do, <clears throat> do aparatu jeszcze mieć w razie czego. Żeby nie tylko do motovlogów, a ogólnie po prostu móc sobie też nagrywać. Także no, fajnie tam słońce widzę świeci. Bardzo się mi to podoba. Fajne takie teraz widoczki są, kurczę. Szczególnie taka pogoda dzisiaj troszkę pochmurna. Nie wiem w sumie jak tam aparat w ogóle ustawiony jest, bo to tak na szybciora, póki jeszcze jasno i w miarę ciepło będzie, a no i przede wszystkim jasno, żeby było cokolwiek widać to, co nagrywam. Ciekaw jestem jeszcze swoją drogą, czy będą szumy. No w tej chwili e, cały mikrofon schowany jest pięknie, ładnie, cudnie pod taką gąbką, e, którą mam w kasku. Także nie powinno być szumów. A jeżeli będą, będzie, będzie lipa. Będę musiał, nie wiem, z powrotem ten mikrofon lutować do aparatu, albo nie wiem, coś jeszcze innego wykombinować, inny mikrofon. Mam nadzieję, że też że dłuższy kabel temu nie przeszkadza. No wiecie, ładnie pan na mnie poczekał, sobie wyjadę. No i co tam, no... Czeka mnie wymiana napędu. Co mówię już w sumie po raz trzeci, bo w tamtym motovlogu też oczywiście o tym mówiłem, ale... Oj, chyba się mi aparat przestawia. A może tak będzie lepiej, tak widzę go kątem oka, także... Yy, tak jak mówiłem, muszę wymienić napęd. Niestety kosztuje to dwieście złotych, będzie mnie to kosztować, znaczy się... Dlaczego dwieście? Dlatego, że nie chcę kupować jakiegoś taniego szmelcu badziewnego tam za te siedemdziesiąt złotych komplet, tylko kupić coś, co przynajmniej pojeździ jakiś czas. Przynajmniej zrobił trochę kilometrów na tym. Także no. O, tu jedzie znajomy. Mam nadzieję, żebym się zatrzymał. Sorry, <clears throat> Damian, ale nie tym razem, jadę na C P N, także zobaczysz siebie na motovlogu. Pozdrawiam cię tak swoją drogą. O, i kurczę, gadałem o czymś, zapomniałem teraz. Chyba o tym mikrofonie, nie wiem. Mniejsza o to. A, sorry, o napędzie gadałem. A to, że będzie mnie dwie stówki kosztował. Tak, jutro miałem dzisiaj w sumie jechać, zrobić przegląd, ale, ale jakoś się nie zebrałem za to. Bo pasuje w końcu przegląd zrobić, kurczę, ciapną mnie i będzie lipa. A już w sumie jeżdżę... No i długo już w sumie jeżdżę. Pewnie będzie z dwa miesiące, trzy. Trzy miesiące może będzie, bo to chyba w grudniu wymieniłem go za łosia, także... A tego czasu przeglądu nie ma. Kurczę, coś mi strasznie tak... Nie wiem, chyba paliwa brakuje już w baku i strasznie zrywa mi tak chwilami. A swoją drogą, widzicie? Jak się, jak widzicie, robi się wiosna. Także zaczyna się sezon. Tak prawilnie, bo ja co prawda sezonu nie skończyłem, ale... <clears throat> Ale póki co jeszcze troszkę, troszkę zimno na taką prawilną jazdę gdzieś daleko. Także powiedzmy, że sezonu nie zakończyłem oficjalnie, nie, też tak nieoficjalnie, sorry, bo oficjalnie powiedzmy zakończyłem go ostatnim zlotem yy, w Krośnie, były tam Moto Mikołajki. Czy powiedzmy, że to było zakończenie, to sobie nie było zakończenie, to takie raczej przedłużenie sezonu. No i co? Sezon się zacznie dla mnie tak oficjalnie dwudziestego pierwszego marca. Będzie Moto Marzanna w Krośnie, na którą serdecznie zapraszam. O, moja smycz się znowu zaczepiła o kierownicę. Też jak kto będzie chciał, to tam sobie może przyjechać do, do Krosna, spotkać się ze mną, pogadać, wiadomo, nie? Bo tam ktoś mi pisał kiedyś, o, jaki fajny pojazd. Ktoś mi tam kiedyś pisał, żebym zrobił spotkanie dla widzów, no niestety nie mam jak tego spotkania, choćbym chciał nawet zrobić, to jedyne spotkanie z widzami, no to może być powiedzmy na zlocie. Prawdopodobnie na zlotach będę tak, od razu może wymienię, nie, żeby było wiadomo mniej więcej. No to pierwszy zlot Krosno, no to wiadomo, w ogóle w Krośnie można mnie często spotkać na motostradzie, <clears throat> to jest taki parking i tak dalej. No ci co wiedzą, ci co tam jeżdżą, no to wiedzą. Troszkę z dal-, ci troszkę z dalsza mogą nie wiedzieć. <clears throat> Kolejny zlot, na pewno Tarnów, czy na pewno, prawdopodobnie, bo jeżeli nie zmienię napędu, to raczej na Tarnów nie pojadę. No ale chcę po prostu pojechać na Tarnów. No i być może, jeżeli napęd zmienię, w sumie wszystko zależy od tego napędu. Ale jeżeli ten napęd zmienię, to pojawię się jeszcze w Częstochowej na zlocie. Także tam na pewno wielu z was będzie, <clears throat> przynajmniej tak przypuszczam, że wielu z was będzie. To tam się będziemy mogli spotkać, pogadać. O, <laughs> także no. Więcej zlotów nie wiem, takich spoza Podkarpacia raczej wątpię. Myśleliśmy się wybierać z Bąblem <clears throat> tam na zlot. Też gdzieś w Kro-, e, nie Krośnie, Krakowie. Gdzieś tam w Krakowie jakiś zlot ma być, ale jakiś Stunt Days, nie wiem, no nie pamiętam jak się ten zlot nazywał. Ale jednakowoż, jednak chyba tam się raczej nie wybiorę. Bo nie. No jakoś tak ten zlot podejrzewam, że będzie słaby, a nie ma sensu tyle ciłać drogi na jakiś słaby zlot. No chyba że nas znajdzie jakaś faza taka, żeby się po prostu przejechać, tę taką, taką małą trasę sobie zrobić. Naprawdę małą trasę. <laughs> pięćset kilometrów? Nie, chyba. Chyba pięćset nie ma, chyba, chyba trzysta kilometrów jest do Krakowa. Tak z moich okolic tutaj jadąc. O, pięknie słoneczko grzeje. Tak troszkę chociaż grzeje, <clears throat> albo przynajmniej sprawia wrażenie, że grzeje. <laughs> Kurczę, jadę szybciej, to od razu zimno się mi robi. No i to taka fajna góreczka. Teraz to może zacznę zwalniać, bo... Bo to nie dość, że błoto jest, a ja mam tylko przedni hamulec z tyłu, to jest taki niebogaty. Wiecie, miałem sprawdzić sobie moje nagranie i nie sprawdziłem po drodze. No nic, nawet nie na pałę. Najwyżej na sypenie, jak zajadę, to od razu <clears throat> wezmę i tam sprawdzę, jak to się nagrało, czy będę musiał ciszej mówić, może głośniej, w sumie tak dosyć cicho. Myślę, że mówię, ale... Ale, ale... Ostatnim razem wydawało mi się, że też cicho mówię, a się okazało, że się darłem jak głupi to raz. A druga sprawa, że się nic nie nagrało, bo... No tak jak zresztą będziecie widzieć na YouTubie prawdopodobnie, jeżeli tamten motovlog rzucę, także <clears throat> zobaczycie, jakie były wrzaski. O, to jakiś rowerzysta chce zostać wyprzedzony, próbuje mi uciec. No, mu dam tylko trochę gazu i... No i lecimy siedemdziesiąt. No, problem więcej ma się bujnąć. No jest, prawie osiemdziesiąt powiedzmy. A, nawet do osiemdziesięciu dobiło. Ale tutaj trochę zwolnię, bo ja tego zakrętu, no... Nie przepadam za nim. To już parę osób siedziało na tych drzewach po prawej stronie, także... Nie mam i ja ochoty. O, teraz to się zapędziłem trochę. <laughs> Myślałem, że nic nie jedzie, a tu popatrzcie się, niespodziewanie samochód. I co ja wam tu mogę powiedzieć? Nic więcej pewnie sensownego. O kurde, ale tam chmury. Ty, oby nie lało, Holender. Ani stroju, ani nic. Oj, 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 tylko skórzana, skórzana kurtka. <clears throat> A nic wiele poza tym. O, tu stoi fajny. A, chuja będzie widać. To fajny czołg stoi. Taki z drewna zrobiony. <laughs> Muszę kiedyś mu zdjęcie jakieś fajne zrobić, bo giemka tam postawić, gdzie mu zdjęcie zrobić. No jechaj, jechaj, jechaj gościu, bo, bo się mi nie chce podpierać. No już prawie jesteśmy na Lotosie, już niedaleko. Niektórzy być może gdzieś znają tę trasę, bo to chyba nieraz jechałem. Chociaż może niekoniecznie, prędzej jechałem na, na twierdzę, na Orlen. No ale dzisiaj jedziemy sobie na Lotos. Także no. W sumie wtedy to trasa z Łosiem chyba, co jechałem, to nagrywałem powrót z Lotosu, ale nie jestem pewien, ale to tam chyba tylko urywek był. Ciekaw swoją drogą jestem, jak długo mi zeszło jechać. <clears throat> No i coś czuję, że sobie poczekamy chwilę. A jaka Honda jedzie. Ciekawe, czy znajomy w ogóle jest. Ostatnim razem. <clears throat> O luju. Muszę ustawić trochę aparat. <clears throat> No przed chwilą właśnie odsłuchałem to, co się nagrało. I z tego, co zauważyłem, bardzo fajnie to nagrało, bardzo głośno. No dość, dosyć wyraźnie. Muszę pandama się kominiarkę ściągnąć. Tak więc śmiało będę mógł nagrywać, widzę motovlogi. Żadnego problemu. Teraz też wam to właśnie nagrywam. Właśnie się ubieram. Przygotowuję do jazdy. No i będziemy jechać. <clears throat> A zatankowałem do mojej pasztyjki. Aż za całe piętnaście złotych. O, ślisko. To jest pełniutki bak. Pod sam koreczek. Nawet bym, a, nie pomyślał, że za piętnaście złotych wystarczy. Ej, co tam, no, nie wiem, o czym dzisiaj gadać, taki trochę zmęczony jestem wszystkim. Jeszcze zimno do tego. Już trochę. Jeszcze i kurczę, moja kominiarka przeszkadza. Jakaś fajna dziewczyna idzie, mm. Całkiem ładna. Ale nie, no ja pana nie potrzebuję. Niepotrzebne tylko wydatki. No i to sobie znowu poczekamy. Pan za mną też widzę skręca. No, to strasznie dużo ludzi tu gdzieś idzie, nie wiem skąd. No i szybciutko pomykamy z powrotem do domu. Teraz troszkę głupie uczucie mam, bo w zasadzie sam się teraz prawie że nie słyszę. A no, tak trochę średnio jestem przyzwyczajony do takiego mówienia i niesłyszenia samego siebie. Ale może się przywyknę do tego. Właśnie portfel to zasadziłem tam gdzie trzeba, chyba tak. Mam taką przynajmniej nadzieję. No i kolejny facio się na mnie patrzył jak na debila. No ale nie dziwię się. Jedzie koleś na mo- motorku małym takim jeszcze dodatku, coś kurczę do kasku, dziwadło jakieś przyczepione ma. <clears throat> No to się ludzie zastanawiają, co to jest, to to co ma.
No i sobie co do nagrania, podoba mi się, bo chwilkę sobie odsłuchałem kawałek. Troszkę za głośno jeszcze mi to nagrywa, troszkę za tak nie bardzo. O, popatrzcie się, patrzcie jaki kurwa, jakie debilizm. Wyprzedzać na moście zaraz przed zakrętem, no kurwa. Ja bym jebnął takiemu i to inny raz. Myślę, czy by tu inną drogą nie wracać, ale no jedzie autobus, to sobie poczekamy. No spokojnie, mi się tam nigdzie nie śpieszy. Także... Także sobie będę pyrkał. Kurde no, wkurza mnie, spada mi... Ta się... Spada, jak spada. Kominiarka mi po prostu się podnosi. A, tu też wyprzedza koleś, to sobie proste jest, to jest nie wyprzedził to tam. Ja tam się nie będę śpieszył. Bo nie mam dokąd się też śpieszyć dzisiaj. Czasem tak bywa, że się śpieszę, także... Także pewnie bym go chciał wyprzedzić, ale dzisiaj sobie jadę na lajcie, zresztą nagrywam motovloga, trochę się muszę skupić nie tylko na jeździe. W sumie na jeździe, to tam się człowiek na jeździe wiele skupia. Ja tam już jestem tak przyzwyczajony, że tyle kilometrów, co mam za sobą, to ja raczej się nie muszę skupiać na jeździe. Czasem wiadomo, jakąś krzyżówkę czy coś, to trzeba chwilkę się zastanowić, żeby coś nie spieprzyć. Ale tak jak sobie jedziemy na luzie, to na lajcie. <clears throat> Tylko nie mam tematu, kurczę, co by to z wami pogadać. Tej mojej małej puszeczki, czyli między innymi do was, moich widzów. No nie wiem, no naprawdę nie wiem, o czym by tu pogadać. O piratach drogowych? Nie, te takie tematy to są poruszane już wielokrotnie. <clears throat> Tak swoją drogą tego vloga podzielę chyba na dwie części. To w sumie wyszło dwanaście minut. To tutaj pewnie też wyjdzie dwanaście minut, bo jadę sobie takim spokojnym tempem. Gdybym tak cisnął po siedemdziesiąt, to pewnie, ja wiem, z osiem minut. Pewnie coś koło tego, może nawet mniej bym dojechał. <clears throat> Ale chmurska, ja cię kręcę. Ja cię nie mogę, bo to pewnie słońce świeci na, na moją kamerę, to nic nie widzicie. No niestety nie jest to jeszcze jakieś super elo GoPro, tylko takie moje GoPro w wersji S Samsung siedemdziesiąt. Znaczy no, Samsung S siedemdziesiąt. No i to teraz właśnie mówię, żeby siebie słyszeć, a u was pewnie będzie kurczę za głośno. Spróbuję to jeszcze w programie jakoś przyciszyć, żeby to tak za głośno nie było. Jak nie, to będę próbował może inny mikrofon troszkę, żeby ciszej nagrywał, jakieś oporniki, pierdolniki. Może coś się uda zrobić sensownego jeszcze z tego. <clears throat> E, to, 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 to. No nie wiem, nie wiem co by to wam jeszcze powiedzieć, co by to wam nagadać takiego. No tam internet zakładają, albo naprawiają, prędzej naprawiają, bo to u nas te bezprzewodówki to jest czasem tragedia. No ja też w sumie super internetu nie mam, ja mam około jednego mega wysyłanie, także jest naprawdę słabo. No ale jak mam dużą kompresję filmiku, to, to tak zajmuje około czterysta mega, <clears throat> taki powiedzmy dziesięciominutowy. Także to jeszcze idzie wysłać powiedzmy te dwie godzinki, czy tam godzinkę, nie wiem sobie to wchodzi dokładnie, tak przeważnie zarzucam no, filmik, żeby się wrzucał i po prostu idę od kompa gdzieś, nie wiem, przejechać się, czy, czy tam, nie wiem, spać przede wszystkim, przeważnie, znaczy się, przeważnie wrzucam gdzieś w nocy, <clears throat> wtedy kiedy no nie siedzę przed kompem i, i nie potrzebuję internetu i tak dalej. Wszyscy w domu też wtedy śpią, także też internetu nie potrzebują. E, co wam mogę sobie powiedzieć? Założyłem w końcu kierunki lusterka, te, które zamawiałem. No bo w końcu pasuje ten przegląd zrobić, a z tamtymi kierunkami to i bez lusterek w dodatku to, to wątpię, żeby chcieli <clears throat> jakoś chętnie przegląd mi podbić. Tak więc jak na kosz założyłem noweczki, kieruneczki i lustereczka. Ale teraz wiele na gumie nie pojeżdżę, bo a, śmieci. <clears throat> No bo będzie... <coughs> O chuj, kurwa. Ale to zajechało czymś. <coughs> O ja cię kręc. Dusi normalnie. To znowu jakaś kobieta idzie? O, jaka ciernonka, ty, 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 to nie znam stąd. Ciekawe, co to za panna. Nie wiem, tak jak jadę, to zawsze się za pannami oglądam, a w sumie sam panny nigdy nie szukam, <clears throat> bo, no jak mówię, nie potrzebuję. To jest tylko zbędny wydatek jak dla mnie, jak na razie, a zarobków póki co nie mam żadnych, bo niestety pracy nie ma. Tak więc no cóż, tak samo kamerki też długo nie będzie, dopóki nie znajdę pracy. Też ten kumpel gdzieś stał, ale nie wiem, czy tam gdzieś pewnie się zmyli, także także no. Ty tam Damian wiesz, bo mnie oglądasz pewnie te filmiki, także jak nie, to ci podeślę. <laughs> <clears throat> No i właśnie, co z do kamerki jeszcze? Na razie niestety pozostanie ta, co teraz mam, a być może w przyszłości, jak uda się zdobyć te cztery stówy, no bo cztery stówy kosztuje S J cztery tysiące, to wtedy będziecie mogli zobaczyć dużo lepszą jakość w H D, prawilnym, takim prawdziwym, prawilnym H D. O wysokiej naprawdę rozdzielczości, dużej matrycy, nie jakieś tutaj to będzie matryca zero przecinek trzy megapiksela, a, <clears throat> a tam jest matryca chyba pięć, pięć, pięć megapiksela czy coś takiego. To oczywiście nie mówię o ilości pikseli, tylko o ma-, rozdzielczości matrycy. To jest jedna z najważniejszych rzeczy podczas kupowania aparatu, yy, szczególnie kompaktowego, czy tam jakiegoś pro-, <laughs> kompaktowego, może profesjonalnego, lustrzanki. Bo czym macie większą matrycę, no to tym lepsza jakość, nie ma takiego szumu na zdjęciach. Po prostu możecie zdjęcie, które ma, nie wiem, rozdzielczość cztery tysiące na trzy tysiące, możecie powiększyć, yy, cyfrowo oczywiście, naprawdę bardzo dużo i nie będziecie widzieć żadnych takich czarnych kropek, złych pikseli i tak dalej. <clears throat> O, nic. Niedaleko już do domu. Tak więc pewnie pora powoli kończyć ten cały mój motovlog. Mam nadzieję, że tym razem bardzo dobry, nie jakiś badziewny. Mnie już troszkę s-, zakatarzyło, widzę. Kurczę, jak tam fajnie widać, tak słońce przyśwituje i takie... No, tacy mieć mielina. No i widzicie, o, znak, znak kozółek. Także jesteśmy już w moim, mojej, moich rewirach. Ja w sumie pojadę sobie taką inną drogą. Lubię tędy jeździć, nie wiem czemu, ale jak wracam, zawsze jadę tędy. A jak wyjeżdżam, jadę inną drogą. Taki tam, nie wiem, mój kaprys, jak, jak jeżdżę. Może coś ciekawego się tu czasem dziać. Różnie to bywa, to, to ludzie coś tu robią, coś tu, coś tu, coś tu. Ej, co no. Będę kończył. Także, także no, trzymajcie się. Cześć, tam przed wami był Boszu oczywiście. Dajcie tam łapkę w górę, jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy, <clears throat> no to dajcie suba. Jeżeli się wam nie podobało oczywiście, bo są i takie możliwości, to napiszcie mi to w komentarzu, co wam się nie spodobało, żeby nie było, powiedzmy, czegoś typu, po prostu nie chcę na moim kanale takich rzeczy, że dajecie łapkę w dół i nic, i już, i dobra, dziękuję, spadaj koleś i tak dalej, tylko <clears throat> żebyście mi pokazali i napisali, co się wam nie podobało, Ja to będę starał się poprawić. No niestety jakości na przykład nie mogę póki co poprawić, chociaż staram się, kombinuję jak mogę, <clears throat> żeby czy to hajs zrobić, czy na przykład ten mikrofon zrobić. Ale niestety nie wszystko da rady, także... Także nic, no dojeżdżam już do mnie pod dom. Także trzymajcie się, cześć, elo, przed wami Bosz, łapka w górę i, i do zobaczyska. Ale błotka, ho ho, ho ho ho.